Który polski król wprowadził Unię Lubelską w 1569 roku? Odpowiedź B. Zygmunt II August podpisał Unię Lubelską, łączącą Polskę i Litwę. Jak nazywa się słynny posąg w Rio de Janeiro przedstawiający Jezusa Chrystusa? Posąg Chrystusa Odkupiciela jest jednym z najsłynniejszych symboli Brazylii. Czy Wielki Mur Chiński został zbudowany, aby chronić Chiny przed najazdami? Mur miał chronić Chiny przed najazdami koczowniczych plemion z północy. Czy Leonardo da Vinci był twórcą obrazu Ostatnia Wieczerza? Leonardo da Vinci namalował Ostatnią Wieczerzę w klasztorze Santa Maria delle Grazie w Mediolanie. Które miasto było stolicą starożytnego Egiptu w czasach faraonów? Odpowiedź C. Memphis było jedną z najważniejszych stolic starożytnego Egiptu. Która z tych ciekawostek zrobiła na tobie największe wrażenie? Daj znać w komentarzu i nie zapomnij zasubskrybować.